Ciebie za to, że przeszedłeś z Ewangelią na ustach i w sercu przez ziemię, przez ojczyznę, Kościół i świat. Janie Pawle II, święty nasz bracie, byłeś nam bliski jako człowiek, jako kapłan i papież. Gdy nauczałeś modlić się, cierpiałeś i umierałeś. Módl się za nami, święty Janie Pawle II. My się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Miłosierny Boże, przyjmij nasze dziękczynienie za dar apostolskiego życia i posłannictwa świętego Jana Pawła II i za jego wstawiennictwem pomóż nam wzrastać w miłości do Ciebie i odważnie głosić miłość Chrystusa wszystkim ludziom. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Amen.
Błogosławieństwo
Pan z wami.
z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Amen. Deo gracias.
To, że ten pomnik będzie stał za 50, za 100, za 200 lat i chodzi o to, żeby każdy w tym ważnym miejscu podchodząc dowiadywał się o Polsce, prawda? To jest bardzo ważne, więc gratuluję Wam serdecznie jako społeczności polskiej tego wspaniałego pomnika. Niech Matka Boża Częstochowska, tak bliska świętemu Janowi Pawłowi, święty Jan Paweł II ma nad nami wszystkimi opiekę, nad Polakami w Argentynie i Polakami w kraju.
Panie ministrze, by było jeszcze mało. W zeszłym roku daliśmy nową tablicę.
Tak, piękna właśnie.
Nie tylko, że święty Jan Paweł II, ale jeszcze jest tablica, która była poświęcona przez Mirosława Adamczyka, przez polskiego nuncjusza w Argentynie.
No właśnie, przez naszego nuncjusza.